Cześć, witam was ponownie w Oblivionie. Tak jak widzicie, yy, Baurus to jest ten postać z początkowej, z początkowej w ogóle misji. To jest yy, obrońca cesarza, który tylko jedyny został po nich wszystkich. On tylko został i daje nam teraz zlecenie. Daj znaka, wyruszymy.
Good. Remember, wait for him to follow me. I want to see what he'll do.
Spoko. Czyli teraz mamy bawić się w kotka i myszkę. I tego pana obserwować. Ja chyba się w ogóle nie rzucam w oczy. Jestem tylko w zbroi i, i w ogóle się nie rzucam w oczy, tak. <laughs> I to jest takiej białej zbroi prawie, srebrnej nawet. Pogadałbym z tobą, tylko że pewnie bym zadanie popsuł całe.
I do not fear death.
No, bijcie się, bijcie. Dobrze. Komentarze brzasku jakieś tam. Agent ma przy sobie dziwną księgę o kulcie mitycznego brzasku. Baurus powinien ją zobaczyć. Dziewięć sztuk złota. Tak, o to mi chodziło. Muszę się przekonać, czego Baurus dowiedzi się o naszych wrogach. Ja się przekonam o tym kiedy indziej. Kurde, to jest skrzynka. Mm. Zawsze korci mnie, żeby zajrzeć do skrzynki. Ale że ma czerwoną e, sakiewkę? To chyba nie skorzystam. Dobra, pogadam z Baurusem.
Good work. I am glad to see you, by the way. You just caught me at a bad time.
Czego się dowiedziałeś, Baurusie?
The assassins who killed the Emperor were part of a Daedric cult known as the Mythic Dawn. Apparently worshipped the Daedra Lord Mehrunes Dagon. I've been tracking their agents in the Imperial City. I guess they noticed.
Mhm. Wiesz, że nieprzyjaciel ma amulet? Mówiłem ci o tym.
So you said. That's very bad news.
Ale mam jeszcze dobrą wieść. Wiesz, co to jest? Powiem ci jedno. Wiem, kto jest dziedzicem Uriela.
I had hoped I heard you correctly. Thank Talos. The Blades will protect Martin until he can claim his throne. Don't worry, or we will die trying.
No, fajnie. Jaki jest ten ruch?
There's a scholar at the Arcane University. Tarmina's her name. Supposed to be an expert on Daedric cults. Why don't you take that book to her? See what she makes of it. I'll keep running down leads on the Mythic Dawn Network. If you learn anything, you can find me at Luther Broad's. May Talos guide you.
Dobra. Dzięki, Baurus.
You learn something from Tarmina about that book.
Przynajmniej jego imię pamiętam.
It's might just
Ze wszystkich postaci w ogóle w grze. Nie no, jeszcze Uriela pamiętam.
What do you need, friend?
Jak z nami gadał, że on ma wizję. Yy, on jest w ogóle kozak jest, bo jest cesarzem i zginie zaraz i w ogóle jest fajny, nie? To tylko jeszcze jego pamiętam. A tak to już chyba nikogo.
Kogo jeszcze pamiętam? Masz może jakiś pokój albo coś?
Luther Broad's boarding house.
No daj mi łóżko.
If you've got ten,
No biorę.
the room's up the stairs, and
Dobra. A co nam możesz zaoferować?
a little food and drink will do.
On kim jest ekspertem? Uczeń. A to uczeń. Ja też jestem uczeń. Siema, miło mi. Dobra. Sprzedamy ci coś. Osłabienie kondycji. Drugie osłabienie kondycji. Yy. Osłabienie many. I coś to jest drogie, czyli mączkę. O, i żółcimpa ci sprzedamy. No, i to by było na tyle.
Thank you.
Też ci dziękuję.
Bye.
Dobra. Zgaszę tę pochodnię, bo dziwnie wyglądam z nią, jak chodzę po mieszkaniu z pochodnią. Znaczy nie po mieszkaniu, po hotelu, tak mogę to nazwać. Drewniane drzwi mamy. Zamykamy dla kultury. Co tu macie? Nic. A tu? Też nic. Wszystko, co jest w takich rzeczach, jest nigdy nieciekawe. Zawsze nieciekawe. A właśnie tak zastanawiam się, czy jak się spojrzy w jakieś szuflady, to czy jest nagroda tego? Nie, nie ma. Skradzionych przedmiotów aż dwa ukradłem. Ataki trzy, liczba moder zero, ukradzione konie zero. Zabite stworzenia, zabici ludzie, znalezione miejsca. Złamane wytrychy dziewiętnaście, liczba uwięzionych dusz. Właśnie, nie wiem, jak się więzi te dusze właśnie. Może ktoś by mógł napisać mi w komentarzach, jak się więzi te dusze. Nigdzie nie mogę tego znaleźć w ogóle w internecie. Sam też tego nie potrafię zrobić, więc jakbyście mogli, tacy uprzejmi byli. Proszę was o to. I, i ogólnie, żebyście pomogli mi z tymi duszami, bo nie czaję w ogóle, o co z nimi chodzi. Dobra, weźmy wytrzymałość, zwinność i oczywiście siłę. Inteligencja na razie niepotrzebna mi. Mam jej chyba w nadmiarze. <laughs> Dobra. Więc jakie mamy teraz statystyki? Dalej ma następny poziom? <laughs> Dobre sobie. Siła oczywiście, osobowość może i... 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 Hmm. I zwinność. Jeszcze jakiś poziom? Jeszcze poziom? Co to ma być? Przecież... Nie, no naprawdę jestem zaskoczony tym teraz. Jestem w stu procentach zaskoczony tym. Jeszcze nigdy takiej akcji nie miałem, żeby mieć siódmy level i cały czas pod rząd mieć level. Po prostu... Nie wiem. Jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zdziwiony. O, już w końcu zszedł trochę. Pewnie dlatego, że tyle nabiliśmy tego wszystkiego, a jest włączony ten mod na kasę tych, tych yy, ludzików. N P C-ów, o.
Kurde. Dobra, jest dwunasta po południu. Idziemy. Kultura. Wchodzimy do pensjonatu. Mam się nauczyć, nauczyć tego niemówienia o rzeczach.
Winston, I just be seeing you. How are you?
Chodzi mi o tych rzeczach... Yy...
Heard any?
O, poczytamy sobie gazetę. Będziemy jak prawowity taki ło.
They say syndicates of wizards.
Czarny rumak. Mm. Septin zginął w wieku osiemdziesięciu pięciu lat przez sześćdziesięciopięcioletnio rządziwszy Tamriel. Dobra, to Tamriel to jest chyba jednak yy, te całe siedziby.
Glad Seems.
Muszę sobie zapamiętać. Jeszcze może pójdę do tej babki. Bo już nic ciekawego chyba nie znajdę w cesarskim mieście. Za nie mówiłem. Tak. Sam się sobie dziwię, że się zamówi... Że, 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 że żucha. Że sam za nie mówiłem. I do tego cały czas się plączę, nie. Cały czas mi się język plącze i cały czas nawijam i chce mi się pić. <laughs> Od pięciu odcinków nic się jeszcze nie napiłem. Czyli gadam tak już od godziny. I cały czas jakby w moim zdaniem bez sensu. To jest Termena. Taka jaszczurka. Obejrzymy sobie ją z bliska. Czyta sobie książkę. Hmm, ciekawa ta książka. To czytasz od razu po wszystkim, tak? Bo ty masz taki, taki wzrok masz od razu, że, że cały akapit czytasz. <laughs> Jaszczurki to mają kurde wzrok. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.